Na dworcu P K P w Białymstoku otwarto sklep charytatywny Fundacji Dialog. Dzisiaj jest otwarcie, idziemy zobaczyć.
Dzień dobry, zapraszamy do nowego sklepu charytatywnego Kotownik Podlasie, e, herbata, zabawki, on jest tutaj.
No to się nie zabieram. Bo to
Jeżeli, jeżeli pani może, wtedy może. Dziękuję.
A sklep jest tutaj w ogóle, bo tutaj się mieści też punkt informacyjny dla obywateli Ukrainy, uchodźców.
Nie widzisz,
I tutaj
Panu
Dziękujemy bardzo. Do widzenia.
Karina,
Dobra.
Karolinka, dla ciebie to już jest prawda? Nie.
No nie wiem.
Już wiemy, wszystko wiemy.
Gdzieś tam będę obok.
Okej, bo wiesz co, bo ja bym drukował etykietki na towar, którego nie mamy, także na przykład Z A Z i tak dalej.
Dobrze. Tak, tak. Mhm.
Okej.
Drukuj.
Tylko muszę wziąć tą karteczkę.
Tak,
Żeby wiedzieć, co jest co, prawda?
Tak, to tu jest. Możesz zapraszać kolejnych gości. Nie wszystko też y, mamy, więc zaraz ci to zaznaczę.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry. Dzień dobry.
No, bo to jest taki. A ja, ja mam tego.
Jak ktoś ma folklor, to tego nie ma.
Folklor. Ale to jest.
Bociany tu są
Wydaje mi się, że tak.
okiennice. A te bociany też trzydzieści czy dwadzieścia?
Bociany dwadzieścia.
dwadzieścia.
Tak, wszystkie bociany dwadzieścia.
Aha, tu piszę. Nie, no bo to przy okiennicach robię.
Tak, ale dno musimy jeszcze doklejać. Te wszystkie trzydzieści to te z filcu.
No. Do, no.
Tutaj dziewięć, te, a te szesnaście. dziewięć te.
Aha, te w dół.
Tak.
Aha, no to ja to wziąłem tak.
Dzisiaj mamy otwarcie sklepu charytatywnego Fundacji Dialog, który znajduje się na dworcu, ważnym dla mieszkańców, dla turystów punkcie, w którym jest bardzo dużo osób.
Mhm. Tak. Mhm.
Także zapraszamy na zakupy z miłością. Mamy tutaj podlaskie produkty, kosmetyki, przysmaki, świece, rękodzieło. Zebraliśmy bardzo dużo twórców z naszego regionu, by pokazać, że ci ludzie mają wielki talent. Cały nasz zysk ze sprzedaży będzie wspierał działania Fundacji Dialog, których jest naprawdę bardzo dużo. Wspieramy uchodźców, wspieramy osoby z niepełnosprawnościami.
Mhm.
Wspieramy samotne matki, także tych potrzeb jest bardzo dużo i te pieniądze wesprą nasze działania. A na dworcu też jest taki ważny punkt dla fundacji, ponieważ jest tutaj magazyn dla uchodźców, w którym uchodźcy mogą uzyskać pomoc, ubrania, żywność. Mamy też takie miejsce, poczekalnie, w którym osoby, które potrzebują chwilowego noclegu, mogą się zatrzymać. Jest także punkt informacji. Także no, są tutaj nasze punkty, więc sklep też tutaj się znajduje i zapraszamy bardzo serdecznie do tego, żeby nas odwiedzać. Mam nadzieję, że się spodoba w naszym sklepie.
Mhm. Punkt dla uchodźców cudzoziemców mieści się, pokażę, o tutaj, prawda?
Tak, tam się znajduje magazyn, w którym mogą uzyskać pomoc, a obok jest miejsce, gdzie można przenocować, są leżaki, takie um, oaza chwilowa, chociaż na, na czas znalezienia.
Mhm. Tak. Mhm. Mhm. Punkt schronienia takiego, jasne, jasne.
Tak, dokładnie.
I obok dlatego państwo tworzyliście sklep. Tutaj.
Tak, tutaj jest nasz sklep, miejsce dość ważne, ponieważ jak już będzie remont zrobiony, to będzie można wejść do nas z peronu.
Mhm. Tak. Mhm.
Tutaj obok też będzie przejście podziemne, także taki ciąg komunikacyjny.
Mhm.
Myślę, że będziemy widoczni.
Mhm.
Dzisiaj balony, kawka, żeby też było nas widać.
A o, tak, jasne. O samym sklepie czytałem, że państwo też y, rzeczy jakieś używane chcecie przyjmować i sprzedawać.
Też.
Może coś właśnie byśmy powiedzieli mieszkańcom Białegostoku i nie tylko województwa, tak?
Mhm, tak. E, oczywiście. Bo sklep charytatywny to z jednej strony to, żeby te pieniądze pomagały, ale z drugiej też, żeby ludzie mogli nam przynieść różne rzeczy, darczyńcy, i zbieramy takie rzeczy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ważne, żeby podkreślić, żeby te rzeczy były w dobrym stanie, bez zniszczeń.
Tak. Mhm.
Zbieramy na przykład książki, ceramikę, biżuterię. Można do nas przynosić, można nas zapytać, jeśli coś się ma, żeby te rzeczy się nie kurzyły, tylko były używane.
Mhm.
A jeśli coś nam się nie przyda, to obok jest, jak już wspomniałam, magazyn, w którym osoby potrzebujące mogą sobie te rzeczy zabrać i tam też będziemy to oddawać.
Mhm. Czyli zamiast wyrzucić, można tutaj spróbować przynieść.
Tak. Tak, bardzo nam, bardzo nam przyświeca ta idea, żeby te rzeczy używać dalej.
Być może komuś się bardzo przydadzą te rzeczy. Tak. Mhm. Mhm.
Myślę, że to jest potrzebne.
Tak.
Jesteśmy, tak, jesteśmy zalani plastikiem, jakimiś nowymi rzeczami.
Nie marnować, recyklingować, tak. Mhm. Kultura jednorazowa, tak.
Tak, i my też, no z jednej strony chcemy pokazywać, że te używane rzeczy się nadają do używania, ale z drugiej też pokazywać, żeby nie kupować tandety, nie kupować plastiku, tylko jakościowe rzeczy, zwłaszcza od lokalnych twórców, którzy stawiają na jakość i zarówno rękodzieło, jak i też na przykład kosmetyki naturalne, to jest bardzo jakościowy produkt, tak samo miody od regionalnych pasiek, także no, wszystkie produkty, które mamy, są robione przez firmy, które wkładają w to bardzo dużo serca.
Mhm. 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 Było takie hasło: mniej konsumuj, lepiej wykorzystuj, nadawaj drugie życie tak przedmiotom i tak dalej, czyli państwo też w ten nurt ekologiczny taki zrównoważonego rozwoju.
Tak. Tak, tak, jak najbardziej. No, staramy się jak możemy, także no, to miejsce na darowizny będzie.
Mhm. Tak.
Mamy też na przykład torby z recyklingu do zakupów, jak ktoś chce, Nie przeszkadza mu to, że ta torba jest używana z jakimś logo innej firmy, to dodajemy, można to do nas takie torby przynosić, żeby po prostu nie kupować plastikowych reklamówek.
Mhm. Mhm. Mhm.